Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, troszkę się ochłodziło i tak naprawdę zbliża się wieczór, więc ja pomyślałam sobie, że robiąc kolację, nagram też filmik dla Was, żebyście ten przepis mogli wykorzystać, bo to jest przepis na kolację i na śniadanie. I to jeszcze z użyciem Frienda, bo pytacie się, jakie są przepisy? No przepisów jest mnóstwo, każde przepisy możecie modyfikować i nagrywać z Friendem. I chcę Wam pokazać, że z Friendem nie tylko się robi zupy, na przykład 4 ponad litry albo obiady, ale też możecie sobie zrobić właśnie kolację czy tam śniadania w tym samym czasie. Kolacja. No kolację można przygotować szybko, ale taką kolację, no to z pewnością będzie zjadał każdy. Bo kto nie lubi jajek gotowanych i do tego kanapeczkę z takim fajnym sosikiem. No kochani, także ostatni dzień czerwca, propozycja śniadaniowo-kolacyjna, to zależy kto, co i jak, w moim wypadku jest kolacja. Polecam Wam i to będzie, oczywiście nie wiem, czy to dobrze wymawiam, także poprawcie mnie, bruschettę z duszonymi pomidorami i jajka na miękko. No, tak naprawdę ostatnio jak byłam z koleżankami w takiej knajpeczce, to za dwie takie kanapeczki cena wynosiła 27 zł. Słuchajcie, dwie kanapeczki, a tu macie dość, że kolację całą, to jeszcze Wam zostaje na lampkę wina. Dobra, kochani, rozpoczynamy gotowanie. I teraz tak, wszystko zaczynamy gotować na Thermomixie. Jeśli nie macie Frienda, bo też wiem, że nie macie, a pytacie, jak to zrobić, to po prostu dajecie pomiń. I wszystkie te kroki, które są na Friendzie, robicie na Thermomixie. Oczywiście no troszkę to Wam wydłuży czas, ale dacie radę, ja w Was wierzę. Także kochani, lejemy wodę. 400 gramów wody o temperaturze pokojowej. Muszę zerknąć, tak już się rozpędziłam. 400. Jest. Odstawiamy to. Teraz wkładamy koszyczek. Jeżeli macie Frienda i Thermomix, to macie dwa koszyczki. W tym przepisie potrzebne są dwa koszyczki. Ale jeżeli nie macie Frienda, to mówię, zrobicie, ugotujecie jajeczka i zrobicie za chwilę drugi ten przepis, wszystko razem. Może nie w tym samym czasie, ale się da. Dobra. Wkładamy. Następnie dajemy 4 jajka. Rozmiar M. I to tutaj jest bardzo ważne, bo mają być schłodzone, czyli prosto z lodówki. Ale znacie mnie, one są schłodzone, to prawda, ale ja mam 5 jaj. Bo tak 4, to tak ja jedno zjem, spróbuję, a potem wszyscy się będą patrzyli na mnie. Dobra. I teraz to naczynie, czyli dajemy pokrywę z miarką. To naczynie przestawiamy na stację Friend. Słuchajcie, zamieniamy sobie O, zamieniamy naczynia. Klikamy sobie dalej. Na razie Frenda nie uruchamiamy. Kontynuujemy przygotowanie przepisu. Proszę bardzo. Umieszamy drugie naczynie i tutaj robimy tak. Dwa ząbki czosnku. Już Wam tłumaczę, co ja znowu zrobiłam, bo zaraz do Was wracam. Jestem, już wróciłam, słuchajcie. Zawsze coś się musi... Nie ma odpowiedniej pory na nagrywanie filmiku, tak żeby się nic nie wydarzyło, bo albo ktoś zadzwoni, albo ktoś przyjdzie, albo ktoś wierci, albo coś się zawsze wydarzy. Czy to jest noc, czy to jest dzień, przeboje są, albo telefon się zbuntuje i nie chce nagrywać. Więc teraz już lecimy dalej. Tak jak Wam mówiłam, 1-2 ząbki czosnku i ja tu daję więcej. Dlaczego? Dwa takie, co oni chcą i do tego jeszcze 3. Ja zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Do tego dajemy 20 gramów oliwy z oliwek. Uwaga, ja dam troszeczkę więcej, 30. Już Wam tłumaczę zaraz dlaczego. I to zakładamy miarkę z pokrywą. 3 sekundy, obroty 8, więc na razie nic nie powiem więcej. O. Zgarnąć kopystką i teraz tutaj ja celowo dałam więcej tego. Zgarniam to kopystką i część z tego odkładam sobie do miseczki. Taką jedną łopatkę, o. Dobra. Zaraz się dowiecie dlaczego. A tu kontynuujemy przepis. Teraz do tego naczynia dajemy 400 gramów pomidorów z puszki, albo jak macie, teraz jest sezon na świeże pomidory, macie dostęp do takich fajnych, zdrowych, no to dajecie swoje, obrane oczywiście ze skórki, pokrojone w kostkę. O, nawet nie ma 400. Jedna łyżeczka, widzicie co się dzieje? To jest normalnie szok. Jedna łyżeczka mieszanych ziół suszonych. W moim przypadku są to zioła prowansalskie, bo my bardzo lubimy te zioła. Do tego 1/2 łyżeczki cukru. 1 pół łyżeczki cukru. Do tego pół łyżeczki soli. O. Do tego 1/4 łyżeczki pieprzu.
Dobra. I teraz właśnie stawiamy ten drugi koszyczek. Zamykamy pokrywą i stawiamy drugi koszyczek. Słuchajcie, jest, jest. Teraz tak. 11 minut Varoma, obroty 1, odparowywanie. W międzyczasie założyć miarkę na pokrywy naczynia miksującego w stacji Friend. I co dalej? No coś tu patrzcie, podgląd. Aha, nie było podgląd. No dobra, na razie zostawiamy tak. W międzyczasie tylko zamykamy sobie Thermomix Friend i zaraz do Was wracam, zrobię sobie tu porządek, pochowam te wszystkie pojemniczki i powiem Wam, po co mi był ten czosnek. Kochani, ja Was przepraszam, ale taka sytuacja wynika, że koniecznie musiałam odebrać ten telefon. No nie dało się, no po prostu się nie dało. I teraz tak, z racji tego, że tu już mi się kończy, a ja w międzyczasie mam ustawić, mam tu tak, gotowanie na parze w stacji Friend, 11 minut. Zazwyczaj jest tak, że daje się wyślij. Ale to jest też, daje się wyślij i te ustawienia się wysyłają. Ale w momencie, kiedy się tu coś robi, to niekoniecznie się da. Varoma. No i co dalej? I obroty 1 dajemy, czyli nasze jajeczka się gotują, bo ćmy mnie atakują dzisiaj. <laughs> Czyli tak, jajeczka się gotują, nasz sosik się robi, a my w międzyczasie musimy zrobić jeszcze jedną broń. Tu to co prawda są 4 kromki, ja mam takie małe te bagietkowe i po to odłożyłam ten czosnek z oliwą, bo tu mamy, że musimy tak skropić oliwą i natrzeć czosnkiem, więc ja tak naprawdę sobie zużyję to, co tutaj mam. O, i mam tu oliwę i mam czosnek, czyli nie muszę brać, żeby nacierać czosnek, obierać następnego czosnku, tylko po prostu wykorzystam właśnie ten, co jest tu trochę starty już, o, i oliwa z oliwek, ale widzę, oliwę muszę dolać, ale jest. I te kromeczki rzucamy na patelnię. Z obu stron musimy je sobie przyrumienić, nie dodając już żadnego tłuszczu. Czyli tak, gotuje nam się pomidorki, robią nam się jajeczka, a my w międzyczasie na patelkę kromeczki z jednej, z drugiej strony i zaraz będziemy wcinać. A ten zapach, powiem Wam, jest tak niesamowity, że ja to już nie wytrzymuję. Ale zaraz do Was wracam. Już mamy gotowe, Friend nas woła. Słuchajcie, tak mnie ten przepis zaskoczył, bo oczywiście ja go wcześniej oglądałam, czytałam krok po kroku, a tu jest coś niedopracowane, bo zobaczcie, tu mamy to międzyczasie tak zwanym. Jeżeli wstawiamy te pomidory, no to klikamy dalej. Założyć miarkę na Frienda, wszystko fajnie. I tutaj w tym momencie te Ustawienia mi się ustawiają i powinnam dać tylko wyślij, to się mi ustawia samo. Ale w momencie, kiedy ja gotuję, no to nie mam takiej możliwości tworzyć tych kolejnych kroków i przesłać to na frienda. Także tutaj coś jest tak nie do końca zgrane, ale se poradziliśmy i wy też dacie radę, bo was wierzę. No i znowu w tym czasie, jak już te ustawienia dajemy, obsmażamy sobie ten chlebek. Zobaczcie, chlebek obsmażony z oliwą i z czosnkiem, czosneczek. Teraz tak, w międzyczasie właśnie stacja Friend już mi zasygnalizowała, że jajeczka mam gotowe. Pamiętajcie, żeby wyjąć koszyczek i się nie poparzyć, używamy haczyka do wyjmowania. I teraz tak, muszę te jajeczka schłodzić pod zimną wodą. Nie wolno ich za długo zostawiać w naczyniu, dlatego że one dalej tak jakby się gotowały, bo jest gorąca woda, leci para i one dalej dochodzą do siebie i już na pewno nie będą miękkie. Także ja lecę wypłukać, przelać tą zimną wodą te jaja. Mam już chlebek zrobiony, więc już tak naprawdę nałożymy tylko pomidory i próbujemy. Dobra, jajka przepłukane i co? Jedno pękło. Ja tak myślałam, bo dawanie zimnych jajek do tego koszyczka dla mnie to jest takie trochę właśnie za duża różnica temperatur się robi i czasem się zdarzy, że pęknie. Nie zawsze, ale się zdarzy. Dobra, teraz tak, na pieczywo nakładamy te nasze pomidorki. A zasłaniam Wam, tu spróbuję się zorganizować. O, zaraz pokażę wszystko. Czyli te pomidorki z tym czosneczkiem, do tego czosneczek, no patrzcie, musiałabym łyżkę, o, dobra, na razie zostawimy tyle. Do tego możecie udekorować to bazylią, miętą, kto co woli, bo wygląda już to fajnie. O, proszę bardzo, kromeczki podpieczone, chrupiące, parujące, gorące. No i do tego nasze jajeczka. I teraz tu pokażę Wam, czy faktycznie one są na miękko, czy nie, się okaże. Bo tak, dość, że były większe, bo były rozmiar L, to jeszcze dałam ich 5, ale są gorące. Bo takie było płukanie na szybko, ale nic, damy radę, kochani, damy radę, wszystko damy. Dobra. Jest jajo. I teraz spróbuję, jak to będzie wyglądało. No, a jest na mięciutko, już Wam pokazuję. O, popatrzcie. Jest jajo na miękko. O, wylewa się żółtko, nie chcę tu na podłogę, ale jest na miękko. No to co? Jajo jak to jajo, wiemy jak smakuje, ale jest.
I do tego ta chrupiąca bułeczka. Uwaga, chrupiąca. Powiem wam, że pycha. Takie śniadanka albo obiadki to ja lubię. Palce lizać. Dobra, kochani, żeby nie zanudzać, bo ja już tutaj muszę iść szybko jeść. Zapewne będę dorabiać jeszcze dodatkowo jajeczka i kromeczki. Także polecam wam ten przepis albo na śniadanie, w moim przypadku to był na kolację. Piszcie, co tam jeszcze robicie takiego dobrego. No podsyłajcie jakieś pomysły, bo no ja mam pomysły, ale liczę na was. No przecież wy też jesteście skarbnicą wiedzy i tyle wiadomości, co od was otrzymuję. To jest super sprawa i właśnie inspiracji jeszcze potrzebuję. Potrzebuję inspiracji, dawać proszę pomysły. Póki co trzymajcie się cieplutko. No i do zobaczenia. Buziaki, pa!